Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg? Kto pyta, nie błądzi. To prawda. Ważne jednak, kogo pyta, dlaczego pyta i czy wytrwale szuka odpowiedzi na trudne pytania. Dziękujemy za wszystkie pytania nadesłane od internautów. Próbujemy na nie odpowiadać tak, jak potrafimy. Ktoś zapytał, po co modlimy się do Ducha Świętego, skoro przyszedł już do nas w dniu Chrztu Świętego? Po raz drugi otrzymujemy go po bierzmowaniu. Czyżby przed bierzmowaniem odchodził gdzieś od nas? A jeśli odszedł z powodu naszych grzechów, to otrzymujemy go zaraz po godziwej spowiedzi. Po co wołamy go w modlitwie, aby do nas przyszedł? To dość szeroki temat. Spróbuję na nie odpowiedzieć, na to pytanie tak jak potrafię. Dlaczego modlimy się do Ducha Świętego? Ja osobiście modlę się, bo wiem, że jak go proszę, to przychodzi jeszcze z dodatkową porcją łaski, z dodatkowym światłem, mocą, pocieszeniem, pokojem. Tak to czyni. Czyli mamy jakieś osobiste doświadczenie, co robi Duch Święty, gdy jest przywoływany. Czyli to jest taki argument czysto subiektywny. Drugi argument obiektywny. Pan Jezus kazał prosić o Ducha Świętego. Powiedział, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. I tu nie chodzi wcale o moment Chrztu Świętego, bo powiedział apostołom, aby udzielali chrztu w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, ale o dodatkową modlitwę o Ducha Świętego. Sam Chrystus rozradował się w Duchu Świętym. Jak Jego polecenie było traktowane, odkrywamy w Dziejach Apostolskich. Tam nie ma jednej pięćdziesiątnicy. Jest ich kilka. Kiedy Pan Jezus przyszedł do apostołów, powiedział: weźmijcie Ducha Świętego. I go przyjęli. A potem przeżyli zesłanie Ducha Świętego, Zielone Świątki w Wieczerniku. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to dowiadujemy się, że Duch Święty nieustannie zstępował. I dlatego to się ponawia w człowieku. To jest argument biblijny. Zresztą Duch Święty porównywany jest do pewnych symboli, które odnoszą się do sił natury. Jest na przykład wiatrem. Pan Jezus mówi, Duch Święty przychodzi i tchnie kędy chce. Nie wiemy, skąd przychodzi, dokąd odchodzi, kiedy wraca. To nie da się tak Ducha Świętego uszeregować, zamknąć. On jest jak wiatr, jak woda, jak ogień, ogniste języki w wieczerniku i zawsze może nas zaskoczyć. On jest wewnątrz nas, jest tym pocieszycielem, przemienia nas, uświęca, ale także jest ciągle na nowo zsyłany od Pana Jezusa. Więcej, od Ojca przez Chrystusa. Chrystus umarł na krzyżu, abyśmy mogli otrzymać Ducha Świętego. I wreszcie przykład świętych. Jan Paweł II codziennie modlił się do Ducha Świętego. I wiemy, jak Duch Święty się nim posługiwał. Wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym żyją w ogromnym kontakcie z Duchem Świętym i miłość Boża jest zawsze świeża i nowa. Wielu świętych promieniowało wielkim nabożeństwem do Ducha Świętego. I oni są dla nas wzorami, wskazówkami, dlaczego warto żyć w Duchu Świętym i nieustannie Go przywoływać. A zatem prośmy Ducha Świętego o Jego nowe przyjście w mocy, w świetle, w sile i w pocieszeniu. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź do tych, którzy słuchają tej wypowiedzi. Przyjdź do mnie, do moich braci, do moich przyjaciół, znajomych. Przyjdź do Kościoła, do Polski. Przychodź, odnawiaj oblicze tej ziemi. Pragniemy Ciebie, czekamy na Ciebie, liczymy na Ciebie. Przyjdź, Duchu Boży. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia w następnym odcinku. Przypominam o naszej prośbie o nadsyłanie pytań, także o łapkę w górę, o subskrypcję, bo to nam pomaga w szerzeniu dobrej nowiny. Któż jak Bóg?